Pół. Hej, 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 cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z licytacji. Dzisiaj zobaczcie, jakie mam wielkie, ogromniaste pudło. Ja w ogóle o tym kartonie zapomniałam i ono przez miesiąc leżało w ogóle w korytarzu u nas. Tak, czy to są jakieś śmieci, czy nie? Ale się skapnęłam, kurde, przecież zamówiłam taki jeden wielki karton, totalnie nie pamiętam, co jest w środku, więc dzisiaj sobie go otworzymy. Zobaczymy, jak to wygląda, czy część rzeczy jest warta swojej ceny, czy część będzie do wyrzucenia, które trzeba będzie przerobić, które będzie trzeba po prostu komuś oddać, więc dzisiaj zobaczymy, jak to wygląda. Ciuchy oczywiście są z tej samej stronki, co zawsze. Oczywiście, jeśli lubicie licytacje, to koniecznie dawajcie kciuki w górę i subskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie. Myślę, że te ciuchy, które będą ogólnie teraz w licytacjach, te stare i te nowe, też przydadzą mi się do nowej serii, którą planuję na tym kanale, ale to jeszcze cii, nic Wam nie mówię. Otwieramy! U, jakie kolory tu są w środku! I uwaga, pierwsza rzecz jest chyba największa. Proszę, bądź super, proszę, bądź super. Bluza polarowa. I uwaga, wygląda ona tak. Wiecie, że ja uwielbiam takie bluzy, uwielbiam wielkie, ogromniaste, takie misiowate, ciepłe bluzy, więc z tyłu ma napis mrocznie. Troszeczkę jest duża, ale fajnie, bo nie jest przybrudzona, bo bałam się, że ten polar z racji tego, że jest biały, to on ogólnie będzie średniawy, będzie taki już zżółknięty, ale jest bardzo ładny. Standardowo ma wycięte metki. To jest ogólnie rozmiar S. Ja jestem mega ciekawa. Odkładamy, przymierzamy. Boję się tym rzucić. Dobra, słuchajcie, a więc zaczynamy od pierwszej tej gigantycznej bluzy. To jest raczej taki trzaskający mróz, jak to mówi moja mama, więc po prostu przymierzamy. Tadam! Nie widziałam się jeszcze. No po prostu jest to gigantyczna bluza, ale jest mega ciepła, już mi jest gorąco w niej. Ej, serio, to jest jednak polar, to jest, to jest dobre. Ja już wiem, z czym będę jeździła nagrywać piosenki, bo jest tam mi zawsze bardzo zimno, to będę po prostu... Nagrywajmy. Na pewno będę w tej bluzie chodzić, po prostu po dworze. Na upartego można by było z niej zrobić sukienkę z tej bluzy. Podoba mi się i jak na cenę czterdzieści osiem złotych jest to naprawdę spoko cena, jak za taką gigantyczną polarową bluzę. Bo jak wiecie, one zazwyczaj stoją tak w cenach dwieście i w górę. Więc moja ocena to takie cztery na pięć. Lecimy z kolejną rzeczą. Kolejna rzecz, tym razem będę losować. Zobaczcie, jaki tu jest fiolet! Czy to są spodnie? Czy Piotrek będzie mnie zabijał za to, że te spodnie leżały od miesiąca i on o tym nic nie wiedział? To jest bluza. Ja tą bluzę zamówiłam z myślą o Piotrku, ponieważ no na pewno nie brałam tego dla siebie, bo to jest rozmiar męski chyba. Ale wiedziałam, że ona będzie duża. Nawet jest, powiedziałabym szczerze, za duża. Ale myślę, że Piotrkowi mega się spodoba. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy Piotrkowi się spodoba, czy nie. Nagramy wam jeszcze reakcję, jak daję tą bluzę Piotrkowi. Dzisiaj Piotrek ma dużo prezentów ode mnie. Co, coś, coś tu jest nie tak, co nie?
Dzisiaj też masz dużo prezentów od Piotrka.
Mm. <laughs> Widzisz? To jest dopiero karta przetargowa. Masz za dużą bluzę? Ojoj, trzeba ci zmniejszyć.
I mam cię, Piotrek, mam cię! Dobra, słuchajcie, już niedługo dowiecie się, o co chodzi i lecimy dalej. Zobacz, jaką mam piękną bluzę dla ciebie.
Ale super! Podobna dla mnie.
No.
Wow, fajna no.
No. Jakby była za duża, to teraz wiesz.
To nawet lepiej. Wiecie.
Chciałam powiedzieć, to mogę ci zmniejszyć, ale...
Fajna. A. Chyba nie będzie takiej potrzeby, jak już to poszerzyć. No dobra.
No bo musisz wziąć, bo to jest na licytacjach, więc wiesz.
Dobrze, to przymierzę.
Zrób ładne przejście.
Tada! Wow, jest zajebista! Serio, jest ekstra. Tutaj jest taka, mocne ma tutaj te zwężenia i są tak mocno się trzymają ręki jakby. No i jest ciekawa, nigdy nie miałem takiej bluzy, szczerze powiedziawszy, jest w zarąbistym kolorze. Mega mi się podoba, bo wyglądała, jakby była mega za duża, ale mega mi się podoba właśnie, że ona jest tutaj taka luźna. Ja lubię takie luźne bluzy. Będę chodzić, będziecie mnie widzieć chyba na co drugim filmie w niej. <laughs> Mówię wam już od razu, jest super, jest ekstra. Dzisiaj idę na wywiad, więc chyba nawet ją zabiorę ze sobą na wywiad, bo jest mega fajna i ciepła i miła w środku. Super! Dziękuję, Ada, dziesięć na dziesięć.
Ile kosztowała?
Kosztowała tyle. Tu wam się wyświetli, bo nie wiem ile, ale jest super, serio. Warto, warto.
Dobra, kolejna rzecz. Coś czarnego. U, jakieś kryształy są! Sukienka. O, jaki ma wielki dekolt, o Jezus. Ja wiem, że ja tutaj nic nie mam. Jak ja nie będę miała stanika, to tym bardziej nic nie będzie.
Operacja.
Kupiłam tę sukienkę z myślą o mojej przyszłej operacji biustu. <laughs> A tak naprawdę, słuchajcie, stwierdziłam, że może to nie będzie wyglądało aż tak źle, bo niektóre dziewczyny no nie mają dużego biustu i mają takie bardzo duże, rozcięte dekolty. To nawet spoko wygląda, więc może będę ładnie wyglądała jako deska w tej sukience. Zobaczymy. Ma fajny pasek, ma tutaj taką, powiedziałabym, a la Dolce Gabbana z przodu. To jest ze stronki N L Y One, nie wiem, jak to się czyta, ale ja mam kilka ubrań z tej strony i te ubrania są bardzo fajne jakościowo. Naprawdę bardzo super jest ten materiał w dotyku. Mamy nawet meteczkę. Nic ciekawego się z tego nie dowiemy. Zobaczymy, że będziemy ją przerabiać, bo teraz będę mogła już mieć możliwość przerabiania swoich ubrań, więc jaram się, ale myślę, że to raczej będzie strzał w kolano i nie będę wyglądała w tym dobrze. Pośmiejemy się przynajmniej, lecimy dalej. Boję się, nigdy nie przymierzałam nawet takiej sukienki. Serio, nigdy. Zobaczmy. Tadam! Słuchajcie, jednak nie zdjęłam stanika. To jest taki ala top sportowy. Ja może się odważę jeszcze za chwilę zdjąć ten stanik i zobaczyć, jak wygląda. Może się odważę wam pokazać, ale to chyba nie jest do końca mój krój. Ładna jest ta sukienka, bo ona ma dość specyficzny dół. Nie jest to koło, tylko ono tutaj po bokach, jak widzicie, ma taką jakby łódeczkę. Nie jestem pewna tego paska, jakoś tak, tu się tak dziwnie marszczy. Mi się wydaje, że ja to będę musiała sobie jednak, słuchajcie, poprzerabiać, bo to ma potencjał, to ma duży potencjał, bardzo podoba mi się ten pasek, tutaj jest to fajne to rozcięcie, tutaj troszeczkę się to źle układa, ale to jest kwestia jakiegoś tam małego przerobienia. No i może jakiś topik po prostu pod spód i taka luźna sukienka. Mm-hmm. Moja ocena to takie trzy i pół na pięć. Ta sukienka kosztowała czterdzieści trzy złote. Not bad, not bad. Lecimy dalej.
Ja tutaj widziałam, że jest coś różowego. Jest, trafiłam na to. Ale boję się, że to będzie strasznie babciowate. Okej, fajny materiał. Czy to jest jakaś też sukienka? Ogólnie nie chodzę w sukienkach, a nakupowałam sobie sukienek, więc teraz to już będę musiała chodzić. Ale bardzo mi się spodoba. Zobaczcie, jaka ta sukienka jest cute. Mam nadzieję, że będzie dobra. Najwyżej sobie ją przerobię. Jest taka summer, spring vibe. Babcia vibe. Ja się jaram. Ja bym mogła... Please, bądź ładne. Zobaczymy. Teraz zmieniamy kolorystykę, będzie różowo. Ja tą sukienkę, w sumie to Czarek ją powiesił na manekiny i nawet całkiem nieźle wyglądała, a manekin jest w moim rozmiarze. So, może to będzie strzał w dziesiątkę, zobaczymy. Tadam! Wyglądam jak stara babcia. Nigdy nie miałam takiej sukienki i chyba nie żałuję. Nie wiem, jakby ja się dziwnie w tym czuję, jakby jak na co dzień chodzę w kolorze różowym, to totalnie ta sukienka nie jest w moim stylu. Czuję się, jakbym szła na jakieś, jakieś chrzciny. Wiadomo, stanik mi nie pasuje. Jednego guziczka mi tutaj brakuje. Słabo więc. Ale ogólnie materiał jest bardzo, bardzo przyjemny. Wszystko jest z metkami, elegancko. Tu jest za dużo, tu, tu jest za dużo. Więc pewnie tą sukienkę będę sprzedawać. A ta sukienka kosztowała mnie trzydzieści złotych, więc na szczęście mało. trzy na pięć. Lecimy dalej.
Za dużo!
Za dużo? dwa i pół na pięć?
No już prawie.
No dobra, dwa i pół na pięć.
Cho chociaż nie, cztery za babcię.
cztery za sexy babcię. <laughs> Next! Piąta rzecz. Znowu coś czarnego. Mm, jest to kombinezon! Słuchajcie, ja zobaczyłam te kombinezony i chyba zamówiłam nawet dwa w dwóch rozmiarach, bo tak się nimi podjarałam. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja nie wiem, gdzie ja w tym będę chodzić, ale to wygląda super. To jest taki kombinezon pod szyję praktycznie. Ma super pasek z przodu, tutaj ma kieszenie. Czy kieszenie są prawdziwe, czy są sztuczne? Są prawdziwe. Ja myślę, że bardzo nice. To jest rozmiar X S akurat, ale wiem, że zamówiłam jeszcze S-kę. Ja na pewno do czegoś to wykorzystam. Ja wiem, ja po prostu zobaczyłam to i ja powiedziałam, to jest to, co chcę kupić, a to yy, wydaje mi się, że kosztowało około piętnastu złotych.
Parodia pięćdziesięciu twarzy Greya.
<laughs> Mam nadzieję, że będzie dobry, przylegający, nie będzie nic odstawało. Please, bardzo, bardzo, bardzo proszę. Sprawdzamy. Tadam! Słuchajcie, chciałam powiedzieć, że czuję się troszkę jak płetwonurek, jak tajny agent Lara Croft i jednocześnie jakiś przemytnik jedno połączone w jedno. Ma to swój klimat, jakby nie wiem, to jest fajne. Ja na pewno nie będę przymierzała tego, słuchajcie, kostiumu rozmiar większego, bo to i tak jest teraz już troszeczkę nawet takie luźniejsze tutaj na dole, więc ja go nie będę przymierzać, raczej go sprzedam albo na przykład komuś oddam. Chociaż ja myślę, że do czegoś te stroje wykorzystam na jakiś film i będę potrzebowała właśnie drugiej osoby. Tak czy inaczej, mamy zapinanie to jest z przodu, co jest fajne. Myślałam, że to jest w ogóle tył, ale to jest jednak przód. Z tym golfem pod samą szyję wygląda się jak płetwonurek, ale jeśli sobie rozepniemy, to ten kołnierzyk wygląda nawet całkiem, całkiem fajnie. I ja myślę, że ja sobie w tym latem będę łazić. Jakieś super adidaski, biżuteria, czapeczka, plecak i można śmigać. Jak jeszcze popatrzyłam w lustro, to w sumie stwierdziłam, że w czymś takim mogłabym pójść na samolot.
I kominiarka do tego.
I kominiara do tego! Czekaj, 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 zróbmy to.
Talking to my mirror like I love you so much.
Curving on my critics like I heard you, so what? You can't kill my confidence, I think I'm the man. Tally all the f I ever gave on my head. Lately.
Yy... Ciepło. Jakby to jest bardzo fajna stylizacja, ponieważ tutaj całość jest ogrzana. Na to jeszcze oczywiście możecie założyć maseczkę, jeśli chcecie wyjść na dwór. No a tutaj w pozostałych częściach, obszarach naszego ciała jest fajnie, przewiewnie, super. Bardzo polecam. Moim zdaniem pięć na pięć. <laughs> Ale mi to wchodzi strasznie do oka. Ja nigdy tej kominiarki w ogóle nie zakładałam na łeb. To jest pierwszy raz. Nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle ją użyję. Ten kostium, ten kombinezon kosztował mnie dwadzieścia osiem złotych. Nice! Eee, coś tu jeszcze jest? Jest. Jest róż! Jest różowy sztruks! Pamiętacie tą koszulę taką różowo, czerwono, nie wiadomo jaką? I ona była z takich różnych skrawków a la jeansów, w którymś z odcinków właśnie z licytacji. Zakochałam się w tej koszuli, stwierdziłam, że chcę mieć jeszcze jedną koszulę różową. I znalazłam sztruksową! Jest mega, jest to koszula z Missguided. Z metką jeszcze. Może jakoś światło źle pada, ale ona jest dwukolorowa, jakby to są dwa kolory sztruksu. Jaram się, nie wiem, czy nie będzie za duża, ale ja lubię takie duże koszule, jakby i to nie jest nic nowego, żebym miała za dużą koszulę. Mam nadzieję, że będzie fajna. Teraz mamy koszulę sztruksową na zatrzaski, więc przymierzamy. Tada! Nie widziałam się jeszcze, uwaga. Taka naprawdę bardzo, bardzo przyzwoita. Boję się, że będzie się mocno marszczyć i gnieść, bo tutaj już widzę, że są takie zagniotki. Fajne jest to, że one są praktycznie łamane, jakby tutaj jest jeden kolor, drugi kolor, więc pasuje mi tym bardziej do włosów. Nice! I nie jest wcale za duża, bo bałam się, że efekt będzie taki, że będzie taka gigantyczna, ale jest taka oversize'owa, ale spoko. Takie cztery i pół na pięć, a cena tej koszuli czterdzieści złotych. Bardzo, bardzo spoko cena, moim zdaniem. Czy coś tu jeszcze jest? Jest! To są jakieś kryształy, słuchajcie. Co to jest? Uuu, hu, hu, hu. Taki oto sweterek. Wydaje mi się, że będzie za duży. Metki są ucięte, ale bardzo fajny materiał, przyjemny. No bardzo ładnie to wygląda. A, i to jest, słuchajcie, na, na zapięcia po prostu. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Mm, nie wiem, musimy przymierzyć. Zobaczymy, zobaczymy. Sweterek z kryształkami. Let's see. Ta! Jeszcze się nie widziałam, ale materiał jest przecudowny w dotyku. Ja czuję się, jakbym nie miała w ogóle nic tutaj, a jest mi cieplutko, fajnie. Ja chyba nigdy nie miałam takiego milutkiego swetra. Okej, no może to nie wygląda jakoś mega spektakularnie, ale fajny jest ten sweter, że jest tutaj puszczony luzem, że nie ma żadnego ściągacza, bo właśnie jest nietypowy krój tego sweterka. Ładne są te kryształki. Sweterowa mini marynarka, tak bym to nazwała. I nawet całkiem eleganckie. Tutaj mamy jeszcze te zatrzaski. Gdyby jeszcze te zatrzaski były do końca tutaj, bo teraz się tak jakoś średnio układa. Bardzo mi się ten sweterek podoba ogólnie, on jest bardzo, bardzo fajny. Mam takie same spodnie też z takim rządkiem właśnie, więc one by tworzyły super komplet. Ten sweterek kosztował mnie trzydzieści złotych tylko. Tego typu rzeczy, a przynajmniej jak ja kupowałam ten komplet w Zarze z tymi kryształkami, dawałam za niego ponad dwieście złotych. A tu mam sweterek za trzy dyszki. Można by było tutaj troszkę poprawić jeszcze, więc daję takie cztery na pięć. Czy coś tu jeszcze jest w tym kartonie?
Ostatnia rzecz. To nawet nie jest top, to jest kamizelka na coś innego. Kojarzy mi się to z... Z Jessie J mi się to kojarzy. Że ona tak lubiła takie bardzo, bardzo odsłonięte topy. Fajna jest ta sprzączka z przodu. No na pewno nie na moje cycki. Muszę pokombinować, ale ja coś wykminię. Zobaczymy, pokażę wam, co wykminiłam. Tutaj już chyba będę musiała zdjąć stanik jednak na tym odcinku. So... Tadam! Ja wiem, że ja nie mam cycków, okej? Ale chciałam powiedzieć, że ostatnio miałam rozkminę, że z racji tego, że tutaj nic nie ma, ale żeby coś się zadziało, to myślałam o tatuażu tutaj. No, no, maybe, maybe, zobaczymy. Tak czy inaczej skupmy się na tym cudownym topie i, i nie zwracajmy uwagi na to, że ja nic w tym topie nie mam. Ja do końca nie wiem, nie sądzę, żebym to kiedykolwiek założyła. Może założę to pod coś, na coś, ale na pewno nie tak, żeby wyjść tak. Ten dekolt jest naprawdę na tyle duży, że schylając się, jakby tutaj może nam wszystko poodstawać. Więc dziewczyny, chciałam powiedzieć, że jest opcja jeden. Możecie sobie nałożyć takie jakby naklejki na sutki, ale też jeszcze są takie specjalne rzeczy, jak na zasadzie naklejki, które przymocowuje się do materiału, a następnie do skóry, tak aby przy sukienkach, właśnie przy takich bardzo dużych dekoltach, żeby tutaj nam te cycki nie wyskoczyły, o ile ktoś ma coś, żeby tutaj mogło wyskoczyć. Blanka, może chciałabyś taki topik, yy, no na, na pewno nie, nie dla mnie, ale zobaczmy, ile kosztowało. Jedyne szesnaście złotych, więc uff, nie jest źle. Jakość jest bardzo dobra, bardzo podoba mi się to zapięcie, ale no wyszło jak wyszło. Natury i tego, jak zostaliśmy stworzeni, nie oszukamy. Klikajcie łapki w górę, to może kiedyś będzie mnie stać na operację cycków. Nie no, żartuję. Tutaj kurwa nie ma co konturować. Co ja mam sobie konturować, Czarek? Tu mam się pomiziać, rowek mam się zrobić. A póki co to są już wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Klikajcie koniecznie kciuki w górę, jeśli lubicie te odcinki, chcecie więcej ich. Subskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na moje social media, na Instagrama, na TikToka, a tym bardziej w sumie na Instagrama, bo właśnie dzisiaj wstawiałam wam ankietę, które z rzeczy, które ostatnio wylicytowałam, właśnie mam zamówić na kolejny odcinek, więc jeśli chcecie mieć na to wpływ, co pojawi się w kolejnych licytacjach, to koniecznie wbijajcie tam. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!